Dzień dobry. Pokażę, co w lipcu rośnie i kwitnie przed moim domem. Tu w donicy mam piękną różę okrywową Alexander von Humboldt. Ja tą różę uwielbiam, dlatego że jest bardzo zdrowa, wytwarza mnóstwo kwiatów i przyciąga owady. Ze względu jednak na wagę donicy, donica jest bardzo ciężka. Będę chyba zmuszona przesadzić tę różę jesienią do gruntu. Wspaniała, bardzo widowiskowa róża. Obok rośnie również w donicy róża Gartenfreund. A kolejna róża w donicy to Bonika. Ja muszę powiedzieć, że nie podzielam powszechnego zachwytu nad Boniką. Jest bardzo ładna, ale wydaje mi się, że dzisiaj można znaleźć bardziej urokliwe odmiany. Tutaj mam dalię kołnierzykową rozmnożoną z nasion. Dalia kołnierzykowa bardzo ładnie wschodzi, a potem, kiedy już wytworzy dorodny krzaczek, długo kwitnie, aż do mrozów. Bardzo serdecznie polecam. To są dosłownie rośliny za grosik. Tu również dalie. Są to dalie z Biedronki. Wyglądały na nieboszczki, ale postanowiłam te karpy kupić i ożywić. Udało się, także powstały jak feniks z popiołów. To jest różowa dalia kaktusowa. Jeszcze nie ma kwiatów. I kolejne rośliny, bardzo tanie. Pelargonia, którą przechowałam przez zimę w garażu, oraz kilka innych pelargonii kupionych na wyprzedaży w Castoramie. I druga róża, Gartenfreund, bardzo ładna. Jeśli ktoś lubi takie nietypowe kwiaty róż, to bardzo serdecznie polecam. Proszę popatrzeć na liście, bardzo, bardzo zdrowe. Mam tutaj też różę, która ma ciekawą historię. Mój uczeń remontował stary dom. Dom był z okresu międzywojennego, a przed domem rosła ta róża. Róża była skazana na... Jej dni były policzone, krótko mówiąc, ale uczeń przyniósł mi jeden pęd i dla mnie to był tak zwany pęd generatywny. Ja wykorzystałam go do zrobienia sadzonek półzdrewniałych. Róża się wspaniale rozwinęła. Nie znam nazwy odmiany. Ktoś mi wczoraj powiedział, że być może jest to Elmshorn, nie jestem pewna. Róża rośnie na hibiskusie. Ponieważ filmuję rano, nie jest ładnie oświetlona, ale naprawdę robi wrażenie.
Śliczne kwiatki, dobrze wypełnione w kolorze ciemnego różu. Jeden z moich uczniów nazywa ją różą babciną, bo taką pamięta z ogródka swojej babci. Róża ta rośnie z ekscelsą. Kwiatostany ekscelsy to już są marne resztki. Ekscelsa wspaniale dzisiaj, przepraszam, wspaniale w tym roku zakwitła, naprawdę niesamowitą liczbę kwiatostanów miała. Widać chyba ją na którymś z moich filmów. Rozwinęły się już słoneczniczki. Ja bardzo polecam tę roślinę wszystkim. To są rośliny niezawodne, kwitną do mrozów. Trochę sobie źle radzą ze słońcem, z mocnym słońcem, także te listki niebawem trochę podwiędną, ale wieczorem roślina dochodzi do siebie. Ja oczywiście ich nie podlewam. Przepraszam bardzo za hałas. Mamy remont w okolicy, nie jestem w stanie nic na to poradzić. Jeszcze raz pokażę, może troszkę pod światło. Różę bezimienną na hibiskusie. Na tym hibiskusie jest również klematis o nieznanej mi nazwie. Uprawiam spory teren, który nie należy do mnie. Nie robię tego w celu zasiedzenia. Chcę, żeby było ładnie na ulicy. Tutaj mam ostróżeczki polne. Wczesną wiosną było tu wiele tulipanów. Część została skradziona przez przechodniów, ale część się utrzymała. Dalej jest pięciornik, jeszcze nie rozkwitł. I znowu słoneczniczki szorstkie o innym kształcie. W tej części ogródka od frontu, który tak naprawdę nie jest <laughs> moim ogródkiem, mam kalinę. Bardzo się cieszę, kalina będzie miała bardzo, bardzo dużo owoców. Rok temu, 2 lata temu ja walczyłam z mszycą na różne sposoby, tak zwane sposoby ekologiczne. Były tu wstążeczki, były opryski różnymi substancjami domowej roboty. Przyznam się Państwu szczerze, zrezygnowałam z tego. Zastosowałam typowy oprysk, który okazał się bardzo skuteczny. Kalina ma mnóstwo, mnóstwo owoców. Także jesienią będzie tu naprawdę ślicznie i kolorowo. Owoce kaliny są czerwone, wyglądają jak czerwone koraliki.
Dalej rośnie wysoka kocimiętka i wspaniała róża Dortmund. Ja tę różę uwielbiam. Przy dobrych warunkach pogodowych, kiedy jest dużo wody, róża wytwarza duże kwiaty, nawet mają średnicę 10-12 cm. W tym roku mamy trochę mało opadów, bardzo mało opadów, więc kwiaty nie są aż tak dorodne. Bardzo ładne, troszkę krzykliwe. Za Dortmundem, już na terenie mojego ogródka, są róże pnące, to są stare róże pnące, mają 20 lat, może więcej. Jest tam róża mocno o głębokiej czerwieni i róża amarantowa podsadzona powojnikiem Niobe. Może tego dobrze nie widać z tej strony, światło troszkę źle pada, a za nimi rośnie monstrualnych rozmiarów żywotnik. Ten żywotnik jest większy od mojego domu. Myślę, że zasługuje na osobny film. Będzie o nim opowieść innym razem. I jeszcze jedna róża, którą bardzo lubię. Róża, jak ja to mówię, z patyka. Był tutaj przez wiele lat patyk, przypominający krzaczek róży. Pomyślałam sobie, co to może być i dałam tej róży szansę. Jeśli ktoś z Państwa zna nazwę tej róży, chętnie się dowiem. Jest naprawdę piękna. Kwiat długo się utrzymuje i pojawiają się co chwilę następne. Bardzo lubię róże, które wyglądają troszkę nietypowo. Ta jest piękna. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie.